Jeszcze się tam żagiel bieli.
Kto napisał? Bardzo dobrze, brawa dla tej pani. Zapraszam na środek.
Brawo, brawo, jest kolejna wygrana nasza droga pani.
Zapraszam.
Proszę bardzo, ale jeszcze pana nie mieliśmy wygranej. Dziękujemy bardzo.
Moje gratulacje.
Gratulujemy.
Piękny głos. Dziękuję.
Kolejny utwór, proszę państwa, kolejny do zgadnięcia i do otrzymania nagrody. Zapraszamy panów też. Panowie, czekamy na was.
Pierw usłyszymy, czy prawidłowo zostanie odgadnięte.
Dobrze, dobrze.
O mnie się nie martw.
Kto śpiewa? Dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
Dobrze, zapraszamy pana, drugiego pana. Proszę nam powiedzieć i nagród oczywiście jeszcze przygotujemy.
Zapraszamy na środek.
Świat nasz wyglądał jaśniej, kiedy za dawnych dni, gdy się wierzyło w baśnie, gdy się wierzyło w sny. Jakieś niezwykłe dreszcze bajki budziły w nas. Wróćmy w tę przeszłość jeszcze raz. I wszyscy razem powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowanych bajek świat. I w życiu może zdarzyć się cudowna gra. I do zakochania jeden jedyny krok, nic więcej. Do zakochania jeden krok, trzeba go zrobić jak najprędzej. Uuu, dopóki się zapala wzrok, dopóki się splatają ręce. Dopóki kusi nocy mrok, do zakochania jeden krok, do zakochania jeden. Dopóki kusi nocy mrok, do zakochania jeden krok, do zakochania jeden krok. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Mary Lou. Mam już dość, więc hello, Mary Lou, wpadam w złość. Hello, Mary Lou. Jesteś znów, wytrzymać z tobą to prawdziwy cud. Oh, hello, Mary Lou. Mam już dość, więc hello, Mary Lou, Solo, hej! Jasne niebo otwierasz co dnia jak ramiona. Dopóki jesteś, jesteś ze mną, dopóki płynę w drugą stronę.
Zapraszamy jeszcze teraz na świetną zabawę z panem Piotrem Szolcem, którego myślę, że nie trzeba przedstawiać, bo ma wiele imion po prostu. Jest to człowiek naprawdę, który potrafi bardzo bawić. Nie wiem, które słowo było dobre. D J, dziennikarz, D J.
Zapewne pana Piotra znamy wszyscy z audycji Radio Vanessa, szczególnie w niedzielę, prawda, panie Piotrze? Wielkie brawa dla pana Piotra.
Brawa na przywitanie, proszę Państwa, że zechciał z nami tutaj być i, i że chce Państwa bawić i myślę, że będzie to dobra zabawa. Dziękujemy tutaj panom z sześćdziesiąt plus, też niesamowici panowie, a witamy naszego naprawdę kochanego gościa. Wielkie brawa jeszcze raz dla pana Piotra. Oddajemy głos.
Nadeszła ta chwila. Witajcie, witam was bardzo serdecznie. Dziękuję Tkani za zaproszenie, a wam przede wszystkim za tę życzliwość, którą stykam się e, e, od samego początku, jak tutaj jestem. E, drodzy Państwo, jestem tutaj w tej roli z wami po raz pierwszy, stąd radość moja wielka. Może to nie będzie ostatni raz i już za chwilę zaproszę was do wspólnej zabawy. Bawiliście się świetnie przy okazji e, piosenek w wykonaniu zespołu sześćdziesiąt plus. No a teraz moja skromna osoba. Badania wszelakie, jakie robi czasami radio, a robi to raz na parę lat, wskazują jedno, że naj... i tego kompletnie nie rozumiem, ale najwięcej słuchaczy mam w województwie opolskim. Nie jesteście jedyni, to nie tylko Kietrz, ale zawsze Opolszczyzna jest na pierwszym miejscu. No i druga kwestia, zawsze pani Krysia, albo ja do niej dzwonię, albo ona do mnie dzwoni, albo czasem jesteśmy tam na spotkaniach klubu seniora Wrzos, także pani Krysiu, witam serdecznie. I tu jest pani Marysia. Równe ile?
sto trzydzieści pięć.
A mogę jeszcze zapytać, pani ma taki piętrowy domek, bo, bo jakbym coś, to nie, potem nie wiem, gdzie mam uciekać, no.
Ma bardzo malutki.
Aha. Ale nie zamknie mnie pani, nie?
Nie, nie, nie ma takiej opcji.
No bo, dobra. Dziewczyny, uwaga, słuchajcie bardzo proszę, co to było i co to jest. Jak ktoś wie, to rękę podnosimy do góry, bardzo proszę. Ale do mikrofonu bardzo, Janusz, do mikrofonu.
Dwadzieścia lat, a może mniej.
Bardzo mi, dokładnie tak jest. Mi tyle brakuje do setki. I jeszcze jedna rzecz, Janusz, jakbyś mógł liczyć te punkty, która tam dziewczyny, dobra? Wytrwaliście do końca, za to też wam pięknie dziękuję. Tu pani częstuje was, jeszcze poczęstuje was pączkami. Bardzo serdecznie dziękuję.